Na pewno Państwo będą się interesują poprzez kibice i Państwo jesteście ciekawi, co w przyszłym sezonie. Ja mam taką krótką ściągawkę. Chciałbym Państwa poinformować i wszystkie plotki zatrzymać. Jeżeli chodzi o kontrakty naszych zawodników, wszyscy zawodnicy mają kontrakty do końca czerwca. Do końca czerwca zawodnicy muszą być cały czas dostępni dla klubu. Od połowy maja po długim weekendzie zaczniemy trenować. Będą to głównie treningi siłowe i treningi motoryczne, często poza salą. I wszyscy zawodnicy, którzy mają kontrakt, cała drużyna ma kontrakty do 30, mają obowiązek na tych treningach być. Oczywiście poza zawodnikami, którzy grają w swoich reprezentacjach, mam tu na myśli Łotena, Kohuta i Smitha, plus Ziobrowski i Fornal będą reprezentować nasz klub w reprezentacji Polski do lat 20. Także bez względu na to, jaka będzie przyszłość dalsza danych zawodników, będą trenować i spełniać obowiązki w stosunku do sponsorów marketingowe, do wszystkich kibiców i na pewno jeszcze parę spotkań z kibicami i sponsorami będziecie Państwo informowani na bieżąco, jak przebiegały. Jeżeli chodzi o przyszłość drużyny na ten sezon, na przyszły sezon 2017-2018, to co Państwo wiedzą i musimy się tym pochwalić, podpisaliśmy kontrakt z Norbertem Huberem. Proszę mi wierzyć, że jest to ogromny sukces tego klubu. Jest to zawodnik, który grał w reprezentacji Polski juniorów na Mistrzostwach Świata i Mistrzostwach Europy. To jest zawodnik, który jest rok młodszy od Fornala i Ziobrowskiego i grał z nimi w szóstce. W takim wieku rok treningów to jest bardzo dużo. To jest zawodnik, którego chciał każdy klub w Polsce. Przyszedł do Radomia nie dlatego, że zapłaciliśmy więcej pieniędzy za niego, tylko dlatego, że w Polsce jest w tej chwili opinia, że bardzo dobrze się pracuje z młodzieżą, z czego jesteśmy bardzo dumni. Rozmowy z nim były długie, z jego menadżerem, z rodzicami przede wszystkim. Udało nam się rodziców przekonać do naszej koncepcji i jesteśmy z tego transferu bardzo dumni. Państwu może ten zawodnik niewiele mówi, ale proszę mi wierzyć, że za rok, za dwa cała Polska będzie o nim mówić i kontrakt jest trzyletni, więc mamy bardzo młodego, perspektywicznego zawodnika związanego z klubem na 3 lata. Następnym transferem, który dokonaliśmy i też jesteśmy z tego bardzo dumni, to jest Kuba Rybicki, wychowanek klubu, również reprezentant Polski.
Czyli ta strategia łączenia wychowanków klubu plus zawodnicy przyjezdni cały czas towarzyszy budowie tej drużyny, co pokazuje, że w dzisiejszym komercyjnym bardzo sporcie ten duch w wielu dyscyplinach, w wielu klubach jest bardzo zachwiany. My cały czas idziemy w tym kierunku, żeby klub Cerrad Czarni Radom był nie tylko i wyłącznie klubem najemników, ale również wychowanków. Myślę, że wiele klubów mogłoby się od nas tego uczyć. Jeżeli chodzi o zawodników na sprawy kontraktowe, z racji tego postanowiłem się odnieść, gdyż na różnych social mediach i w gazetach dziwne różne informacje. Myślę, że jesteśmy to winni kibicom i wszystkim zainteresowanym, więc po kolei. Bartłomiej Bądź ma jeszcze kontrakt z klubem na rok. Istnieje możliwość, będziemy nad tym rozmawiać, żeby Bartka wypożyczyć i to będzie transfer płatny. Jeżeli koszty wypożyczenia Bartka plus ewentualnie pensja, jaką Bartek pobierał w klubie, pozwolą nam zatrudnić zawodnika tej klasy lub lepszego, istnieje taka możliwość, że Bartka wypożyczymy. Dla dobra niego, z racji tego, że mamy wrażenie, że w tym roku nie rozwinął się tak, jakby mógł. Wydaje mi się, że już jest trochę zmęczony środowiskiem i otoczeniem, że zmiana mu wpłynie na dobrze, pozytywnie mu wpłynie na jego osobę, więc zobaczymy i istnieje bardzo duża możliwość, że tak się stanie. Nie ze stratą sportową dla drużyny, na pewno na tą pozycję będzie zakontraktowany, jeżeli dojdzie do tego transferu, to będzie zakontraktowany zawodnik młody, w moim przekonaniu lepszy niż Bartek lub tak samo dobry jak Bartek. Michał Ostrowski, skończył mu się kontrakt. Michał ma wpisane DNA w klubie, 10 wychowanek klubu, 10 lat w klubie. Usiądziemy spokojnie po sezonie, przedyskutujemy, jaka będzie dalsza możliwość współpracy, jak Michał do tego podejdzie i na pewno jest to zawodnik, któremu zasługuje na duże uznanie i uwagę ze strony klubu. Jeżeli chodzi o Łukasza Wizę, Łukasz Wize ma jeszcze kontrakt 2 lata w klubie. Na temat tego będziemy rozmawiać tylko i wyłącznie z Łukaszem na razie lub z jego menadżerem. W każdym razie jest kontrakt ważny. Kuba Urbanowicz miał kontrakt ważny 3 lata z możliwością rozwiązania przez klub. Klub się zdecydował rozwiązać kontrakt z porozumieniem zawodnika, bez straty żadnej i dla klubu, i zawodnika. Wojtek Żaliński, kontrakt jeszcze 2 lata ważny.
Bez możliwości rozwiązania, więc mamy pewność, że nasz kapitan będzie cały czas podporą naszej drużyny. Tak jak wspomniałem wcześniej, Michał Kędzierski, kontrakt był ważny, jedyną opcją <clears throat> był powrót do Rzeszowa z racji tego, że właścicielem karty Michała był Rzeszów i jeżeli by Rzeszów się nie zgodził tego zawodnika do siebie ściągnąć, zostałby u nas, więc na dzień dzisiejszy sytuacja wygląda tak, że Michał został zawodnikiem już Asseco. Kuba Zwiech, kontrakt jeszcze ważny 2 lata, sytuacja podobna jak z Bartkiem Bołądziem. Podejmiemy decyzję, żeby Kuba, będąc naszym zawodnikiem, zawodnikiem cały czas bardzo młodym, bo ma 20 lat, perspektywicznym, czy nie znaleźć mu klubu w porozumieniu z nim, z menadżerem, tylko i wyłącznie z chęcią z jego strony, w żaden sposób nie rezygnujemy z niego, czy nie znaleźć mu klubu, w którym by miał większe szanse i możliwości na grę i po sezonie na przykład wtedy do Radomia wrócił jako już bardziej doświadczony zawodnik. Kuba Ziobrowski, kontrakt jeszcze 2 lata, bez możliwości rozwiązania. Kuba to jest ten jeden z zawodników, który zrobił bardzo duży postęp, kończył jako szóstkowy atakujący i naprawdę miał bardzo dobre mecze. Zawodnik cały czas 19-letni, więc przyszłość, mam nadzieję, tego klubu. Również bez możliwości odejścia, co jest dla nas ważne w budowie drużyny, żeby na tych młodych chłopaków, którzy jeszcze mają 2 lata, stawiać. Dustin Watten, kontrakt jeszcze sezon ważny, bez możliwości odejścia. Piotrek Filipowicz, podobna sytuacja jak z Bołądziem i z Wiechem. Kontrakt ważny 2 lata, z możliwością rezygnacji ze strony klubu. Zobaczymy, porozmawiamy. Również podobna sytuacja jak z Kubą Zwiechem. Mamy wrażenie, że lepiej by się rozwijał, jeżeli by dostał więcej szans na granie. Przy Dustinie mu będzie ciężko. Emanuel Kohut miał roczny kontrakt. Uważam, że miał sezon bardzo dobry. Emanuel przyszedł po sezonie, podziękował nam. W tamtym roku nawet myślał o skończeniu gry, bo już miał przesyt siatkówki. W tym roku nabrał wigoru. Klub mu złożył ofertę niemal dwukrotnie wyższych zarobków, jakie miał w tamtym roku. Emo nie przyjął tej oferty, dostał dużo lepszą ofertę z Katowic, kontraktu dwuletniego tak samo jak u nas, ale za dużo większe pieniądze. My stwierdziliśmy, że nie będziemy w tak doświadczonego i tak wiekowego zawodnika inwestować i również na jego miejsce przyjdzie zawodnik na pewno nie gorszy. David Smith miał kontrakt roczny. Nie zdecydowaliśmy się na przedłużenie tego kontraktu. Rozstaliśmy się oczywiście w zgodzie. David cały czas jest wolnym zawodnikiem. Nie wykluczamy, że być może, tak jak w tamtym roku w sierpniu, po tym jak już wystrzelają się bogatsze kluby i kluby bardziej niecierpliwe, być może David do nas wróci wtedy na troszeczkę innych warunkach. Tomasz Fornal, kontrakt jeszcze 2 lata. Kolejny sukces klubu. Tomasz miał kontrakt podpisany na 2 lata, czyli sezon zagrał i sezon przyszły miał być. W trakcie sezonu prowadziliśmy rozmowy. Udało się już z prezes Figarski, dopięliśmy umowy, czyli Tomek jeszcze będzie 2 lata zawodnikiem Cerrad Czarnych Radom, z czego się również bardzo cieszymy. I kolejna sprawa, że naprawdę kluby z topu w Polsce dzwoniły do nas i były w stanie wykupić tego zawodnika za duże pieniądze. On nie chciał, nie podejmował decyzji. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że Tomek się czuje tutaj dobrze i Tomek się czuje, że się rozwija w klubie. Myślę, że będziemy mieć jeszcze większy pożytek z tego zawodnika w przyszłym sezonie. Ostatni zawodnik, Kacper Gonciarz. Kacper, taka sama sytuacja jak Filipowicz, Wize, Bołądź. Kontrakt ma jeszcze ważny 3 lata z możliwością rozwiązania przez klub. Kacper to jest jeden z tych zawodników, których Państwo może rzadziej oglądali, ale proszę mi wierzyć, że byliśmy z niego bardzo zadowoleni. Zarówno na treningach, jak i w szatni był ważną postacią w drużynie, zawsze z siebie dawał wszystko, solidnie trenował. Jednakże z sytuacją z Kędzierskim najprawdopodobniej będziemy zmuszeni rozwiązać umowę z Kacprem. Bardzo na tym ubolewamy. Polega to na tym, że zawodnik, który przyjdzie na miejsce Kędzierskiego, będzie zawodnikiem z zagranicy, a nasza drużyna jest zawsze budowana w ten sposób, żebyśmy mieli dużą część zawodników uprawnionych do gry w młodej lidze, więc tylko i wyłącznie wiek Kacpra spowoduje to, że Kacper się z nami rozstanie. Jeżeli chodzi o plany na przyszłość, bardzo dużo pracujemy, bardzo spokojnie oglądamy, nie podniecamy się ruchami w innych klubach. Zawsze w tym klubie była każda złotówka oglądana 2-3 razy przed wydaniem. Proszę mi wierzyć, że chcemy, zresztą tak jak prezes wcześniej wspomniał, i zarówno Rada Nadzorcza, jak i prezydium i ja również chcemy, żeby ta drużyna nie była słabsza, żeby była silniejsza. Przy każdym ruchu, jeżeli już podpiszemy kontrakt, w niektórych sytuacjach jesteśmy bardzo blisko, ale żeby nie zapeszyć, nie możemy tego przekazać, dopóki nie będzie już kontraktu podpisanego. Wszystko będzie informacja oficjalna z klubu i państwo się, i kibice za pośrednictwem państwa się dowiedzą.